Witam was wszystkich już w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj wam pokażę, jak się instaluje na wirtualnej maszynie Windowsa XP Build 2005 czy 35, jak nazwać. Klikamy na nową, jeżeli chcemy instalować. Dobra. Wpisujemy Windows XP Build 2535. Tak. Tak 32-bitowo możecie dodać. Ewentualnie. Dobra. Dalej. Dalej klikamy. Stwórz wirtualny dysk twardy. Nie wiem, czy wybrać maszynę dysk dynamicznie i utwórz. Dobra. I mamy tak. Napęd optyczny musimy dodać, wybrać plik z dysku i tutaj. Pyk. I uruchom. Musi się załadować. O, widać. I dam na pełny ekran, żebyście wszystko widzieli. Ewentualnie mamy Windows Setup. Tu musimy poczekać, aż się załadują pliki. Setup wystartuje Windows. O! Mamy. Tu trzeba kontynuować Enterem. Tu. Enter. I dajmy F8, czyli się zgadzamy. Tak. Tak na szybko. Dobra. Ja bym... No to znaczy, ja nagrywam tabletem, ale no na tym telefonie telefonem też bym nagrywał, ale musi się naładować, więc ja nagrywam tabletem. Ok? No.
Telefonem byłaby lepsza jakość niż na tym, ale na tym tabletem spoko byłoby nagrać tą instalację. Uruchom ponownie komputer, czyli wirtualną maszynę. Dobra. Mamy uruchomione. O. Widać się pokazuje. Tak widzicie, ta instalacja jest taka systemowa. Jeszcze jedno. Ten system będzie potrzebnie pokazywał, żebyśmy wpisali klucz produktu. Oczywiście nie mam otworzoną w internecie, więc musi się dopiero przygotowywać. Jak to co, to zrobię cięcie, czyli pauzę. Dobra, i mamy region, czyli język. Oczywiście wybrałem wersję po angielsku, bo nie ma polskiej wersji, ale to szkoda. Dobra. Muszę wybrać polski, czyli Polish. I tu mamy Polish, Poland, oczywiście OK, next. Oczywiście wpisujemy nazwisko Adamczyk. Może być, może nazwie Flippy Version. OK. Organizacji nie muszę podać. No. Next. Tutaj mamy klucz produktu i oczywiście zaraz będziemy go wpisali, bo ja mam z internetu. Na chwilę zrobię cięcie, ok? Dobra, i to wpisałem właśnie ten klucz produktu. Tu mamy, musi się wszystko zgadzać na przykład. Takie, takie. Tak, QB2BW, 8P1D, 9X7J, BCCAT, 2, 3, Y. I naciskamy dalej, jeżeli dobrze wpisaliśmy. I widzicie, przepuściło. I tak, tu mamy nazwę komputera. Oczywiście tą nazwę zostawię, ale nie chcę wprowadzić hasła, bo po co mi? O!
Mamy dziś godzinę 10:16, czyli się zgadza. Następne. No i dalej trwa instalacja, muszę przyznać. Dobra. Ile czasu zostanie? O, 32 minuty, to długo. Dobra, to ja zrobię cięcie, bo nie chcę nagrywać tak długo, więc zrobię pauzę. Ok, i już jesteśmy i musimy zastosować czy typical, czy custom. Musimy wybrać. Ja wybieram typical, czyli dowolne ustawienia. M. Musimy wpisać no, czyli no, nie zaznaczamy jest, bo musimy wpisać jakąś sieć. Wybieramy nie. Następne. No i dalej trwa instalacja. Muszę powiedzieć, że to będzie długo trwało, ale nie chcę za długo nagrywać, więc zrobię cięcie, ok? Dobra, i już się kończy już instalacja. Już za 3 minutki. No, dobra. Jakiś komunikat z wykrzyknikiem. Zamiast copy. Want computer data test is correct. Aha, czyli musi sprawdzić, czy data jest i godzina jest prawidłowa. Dobra, ok. Musi się zainstalować jakby. O! Już mamy taki niebieski ekran. O. Musi się instalować. No. Czyli mamy znów Windowsa XP, takie logo. Fajnie, bo tu. Dobra. Troszeczkę wyostrzę. O. Tu musisz sprawdzić, czy jest ekran prawidłowy. Dobra, wciskamy OK. Trzeba czekać, aż się zainstaluje. Dobra, poczekamy chwilkę. Piszę please wait. O, już mamy. Mamy muzyczkę instalacyjną. Z mojego dzieciństwa to jakby. Pamiętam tą muzyczkę. Jak wujek Mirek zainstalował, pewnie w roku 2010, jak miałem 5 lat, ale to były takie wspomnienia.
No, dobra. Ale już nie przedłużamy. Kontynuuję, klikamy dalej. Klikamy oczywiście tu. O! Tu musi sprawdzić, czy mamy połączenie z internetem. Ja pominę. Nie chcę aktywować. Klikamy dalej. Musimy wprowadzić nazwę konta oczywiście i innych użytkowników. Może niekoniecznie bym nie wprowadził, ale kto jest chętny, to może wprowadzić inne użytkowniki. Ja natomiast dam tylko pierwszego użytkownika, czyli Grzegorza, i dam Flippy Version. Aha, tu się nie da. Dobra, to dam Flippy. Next. Czyli mamy już gotowe. Gotowe mamy. Mamy tak jakby taki znany dźwięk. No i mamy memi. Bardzo piękne. Super, mamy memi. Takie, no, super. Dobra. Zobaczymy, co to jest. Next. O!
Welcome to Windows XP from Microsoft, the new version of Windows that brings your PC.
To jest wersja po angielsku.
To begin the tour, click any selection.
Tu możecie wybrać, jeżeli chcemy odsłuchać, co pani mówi po angielsku, to wybieracie. O!
Windows XP, you get the dependability of Microsoft Windows 2000, enhanced for high-speed performance and more secure, easier to manage.
Tu mamy Repo, Reset, Compatible, Go to Road, Immerse. Oj. No.
Welcome to Windows XP from Microsoft.
Tu wszystko jest. Tu wszystko mamy, zatem świetnie. I tu mamy tapetkę taką domyślną. Kurczę, godzina jest nieprzestawiona. <laughs> Ale tak czasem się zdarza. Przecież dałem taką godzinkę. Teraz jest dziwne. A dobra. No. Czyli mamy wszystko na ten temat. Tu są jeszcze tapety. Oczywiście wszystko tam jest. Oczywiście tu są tapety.
No. Fajne są te tapety. No fajne. Dobra. Zobaczę, czy działa internet. Bo bym A pokazuje się, że mamy zaktywować ten system. Dobra. Dobra, najpierw aktywację, później. A później przeglądanie, ok? Dobra, już jestem. Dobra. Więc tak. Jak zaktywować XP? Tu trzeba wciskać Run, czyli uruchom i wpisać regedit. Oczywiście tu. Pyk. Dobra. I wciskamy na Hack Local Machine, później na Software, później na Microsoft, później na Windows NT. Widzicie, tu jest taka zakładeczka Windows NT i tutaj jest jakie current version. Zagapiłem się. Przepraszam, bo ja się za bardzo zagapiłem. Dobra, jeszcze raz. Local Machine. To było software. To był Microsoft. Oczywiście. Gdzie jest Microsoft? A tu jest Microsoft. Tu. I wciskamy. No widzicie. Windows NT tu był. I takie requirements lub current to.
Dobra. I tu powinno być WebGuard. To chyba to. Oto. I teraz wpisuj. I teraz jest takie coś. OB Timer. Oczywiście. Wszystko usuwamy. Jakby. Tam. Nie chce się usuwać? Aha. Dobra. Dobra. I zaraz to przepiszę i będzie to pokazane na ekranie. Zaraz, zaraz będzie. Dobra, już jestem. I tak, wpisałem FF D571 D6 8B 6A 8D 6F D5 3 3 9 3 FD. Zastosujemy OK, OK. Dobra. I tu wciskamy prawym przyciskiem. Gdzie to było? Wiem, jakoś robiło. Tu były Nie, tak. Remana chyba. Nie, tu się zmieniało chyba. Czekajcie. O, tu są uprawnienia. Dajemy system i zastosujemy. Pyk. Tu. Advanced. Nie, nie, nie. Advanced. Apple. Yes. Ok. No i mamy. I pisze, że Windows może zostać aktywowany. Gdzie to było? Activate Windows. Proszę. Instalacja systemu Windows już została zakończona. Klikamy OK, aby wyjść. No. Czyli mamy już załatwione. Jeszcze jedna rzecz, czyli jak na przykład mieć tapetę do Windows XP. To proste, jeżeli chcieliście mieć na przykład jakiegoś, to wpisujemy. Na przykład ja wpiszę i sobie już ściągacie.
Obrazki. O, są. I zastosujecie. Na przykład wybiorę sobie takiego. Tu musi być ustaw obraz jako, no, pulpitu, no, czyli set as background. I mamy już ustawione. Czyli to było na tyle, ja się już z nami żegnam. No, to jakiego wybiegu ustawiłem. Czyli już mamy. OK. Dzięki za oglądanie i życzę Wam miłego południa i popołudnia. Tak jak zawsze, no to do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa pa.